Witam. Powiem Wam, że Kia pod względem designu swoich najnowszych samochodów zaczyna wymiatać. Całkiem ciekawie te samochody wyglądają. No, akurat tu nam zaczyna uciekać. No szkoda. No, akurat w takim zimowym kraju, Szwecji. Teraz już jest minus 9, ale rano było minus 12. Często samochody wyglądają jak bałwanki. Z tyłu nie widać nic, ani świateł, ani rejestracji. Wystarczy tu się przejechać zwykłą drogą. Zwykłe drogi nie są posypane, tylko odgarnięte. Także samochody po takim przejeździe po zwykłych drogach wyglądają jak typowe bałwanki. To nie, że kierowcom nie chce się odgarnąć z samochodu, tylko tył samochodu tak się zasypie, że nic nie widać. Ale powiem Wam, że taki mróz, o tutaj wracamy do Kii, prosto i ciekawie wygląda. No, w sumie wiadomo, że Kije były niezawodne. Jak to kiedyś oglądałem chyba to był jakiś gość u... A nie, tu u Micha był samochód był na przeróbce i gość mówił, że kilka lat już go użytkuje i po prostu jest ten samochód nudny pod tym względem, że nie ma co przy nim robić. Jedynie wymiany takie serwisowe, olej, tarcze i to wszystko. Te starsze modele teoretycznie i praktycznie w ogóle się nie psuły. Chociaż wiadomo, teraz motoryzacja już jest coraz gorsza. Samochody się nie robi pod tym względem, żeby były trwałe, tylko żeby wyglądały i to wszystko poza tym. Pozdrawiam i nie bądź uj, subskrybuj.